Dobra. Nie wiem, co to jest. I budujemy. Wow. To można budować? No i fajne. No i tu nie dokończyliśmy. Co to misja? Dobra, git. Ym, tam znowu mieliście przez chwilę czarny ekran. Lucky Block. Otwieramy. Uuu. Fioletowy prezent. Wow. Amazing. Dobra, dokupiliśmy parę łopat. I teraz wszystkie ustawiamy i lecimy. Dobra. Może uda się? Nie udało się. Ale mamy dwa prezenty. Cyk. Dobra. Tą podmieniamy z tą. Więc lecimy. Nie, źle podmieniłem. Ale dobrze, i tak, bo mamy już jeden prezent. Dobra. No. I przeszliśmy dalej. Continue. Za darmo trzy lucky bloki. Git. Budowanie. Budujemy. Nie udało się dokończyć. Pyk, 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 pyk. Wow. A jakoś słabo teraz. Drop. Tu oczywiście. I wiemy już, gdzie postawić jedną połatę. Dobra. A to my z kimś mamy tam wyścig? Bo my cały czas do góry lecimy. No. Play. Cyk, cyk, cyk. Uuu, coś tu jest. Tutaj ta. Pyk. Lecimy. Aha, to przekopuję. Dobra. Okej. Też macie przez ten chwilę czarny ekran. Więc jak macie czarny ekran, to się nie dziwcie.
Ciężki level. Dobra. Po tym... O! Dobra. Kupujemy. Mamy na styk miejsca. Pyk, pyk. Mamy jeden prezent. Trzy lucky bloki. Spin. Jakby nam ta niebieska wpadła. No nie może być tak pięknie. Kolejny lucky block. Kręćmy. O. I ostatni lucky block na dzisiaj. Co nam wypadnie? To, no niestety. Cyk, cyk, cyk. Mamy już taką. Cyk i cyk i drop. Dobra. Na środek musimy puścić jedną. Ale zrobimy to już w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w sumie nie wiem kiedy. Jutro chyba. No, codziennie się widzimy. Ja tu dokoń... Jeszcze tutaj dobudujmy wszystko. Oj. I ja się z wami już żegnam. Bajo!